Wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak mogliście zauważyć po tytule, dzisiaj jest moja opinia na temat koni Schleich na rok 2022. I tak, chcę powiedzieć, że te konie zobaczyłam pierwszy raz na Instagramie, właśnie na relacjach, bo było właśnie dużo relacji właśnie z tymi końmi. I kiedy je zobaczyłam, to po prostu się zakochałam w nich. Naprawdę mi się one mega spodobały. Wydaje mi się, że właśnie Schleich się naprawdę postarało na ten rok i naprawdę się cieszę, że te konie są po prostu mega. Ale zanim przejdziemy do tych koni, to chcę powiedzieć, że nie wiem, czy zauważyliście, ale nagrywam po raz pierwszy ekran. I tak zainstalowałam sobie na telefonie aplikację do nagrywania ekranu i naprawdę ta aplikacja działa, jest bardzo fajna. I też chcę powiedzieć, że z filmu, który korzystam, to on będzie w opisie. I to już może wszystko, teraz przejdźmy właśnie do tej opinii. I tak, pierwszą mamy klacz rasy Criollo. Nie wiem, czy dobrze powiedziałam tą rasę, mam nadzieję, że tak. I tak, jest to nowa rasa u Schleich. I tak, ona przyciągła moją uwagę, szczególnie ponieważ ma taką ciekawą maść, nie wiem, przypomina mi to bardziej taką jakby bułaną maść lub jelenią. Raczej bułanej lub jeleniej nie, ale taką, nie wiem, ciężko powiedzieć jaka to jest właśnie maść. Bardziej taka ciemna, nie wiem, bułana, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ale na pewno przypomina mi klacz Lusitano, ponieważ poznałam ją właśnie po tym warkoczu i ogólnie właśnie tak ją poznałam. Oczywiście to nie jest ten model taki właśnie, że to jest ten, czy nie ten, tylko po prostu ta klacz ma zmienione na pewno nogi, to jest na 100%. Warkoczyk to też jest zmieniony, tak mi się wydaje, ale raczej tak. Grzywkę raczej też zmienili, ogonek też. I ogólnie klacz jest naprawdę bardzo ładna, mi się ona mega spodobała. Ma taką ciekawą maść, rasę i naprawdę jest super. I na pewno trafi do mojej kolekcji. Może przejdźmy dalej. Okej, dalej mamy źrebaczka właśnie do tej klaczy, co była, no tak powiedzmy przed chwilą. No i tak, właśnie jest to źrebak rasy Criollo. Nie wiem, czy dobrze wymawiam tą rasę, ale jeśli nie, to Was bardzo przepraszam. Natomiast jest to ten właśnie źrebak właśnie do tej klaczy. I powiem Wam, że ten źrebak jest podobny do tej klaczy, właśnie po tej maści też to widać, że to jest właśnie do tej klaczy.
I co do niego, to w sumie, nie wiem, jakoś nie mogę się do niego, słuchajcie, przekonać. Jakoś tak, znaczy wydaje się okej, naprawdę jest fajny, tylko no nie wiem, na razie nie mogę się do niego przekonać. Bardziej musiałabym go zobaczyć na żywo, bo wtedy bym może podjęła decyzję. Na razie raczej go nie kupię, chociaż jeszcze zobaczymy, bo wiecie, każdy ma swój gust i każdy gust się właśnie zmienia, więc to może trochę inaczej być. No ale natomiast jeśli chodzi o tego źrebaka, to jest naprawdę bardzo fajny, widać, że taki zadowolony, tak właśnie, nie wiem, czy zauważyliście, taki wesoły. No i mi się, no, nawet podoba, ale no wiecie, zobaczymy, jak to będzie, jak go zobaczę na żywo, to może go kupię lub i nie. Przejdźmy dalej. Okej, dalej mamy też nową rasę i jest to Oldenburg. Jest to nowa rasa, też u Schleich, bo nigdy nie widziałam. I tak, jest to klacz, która też mi wpadła właśnie w oko. Naprawdę, jak zobaczyłam tą klacz, to już pomyślałam, że jest to jakiś nowy Hanower lub nie wiem, jakiś ogier hanowerski, a tu się okazało, że jest to klacz. I tak z tego co widzę, to ona ma taką ładną maść gniadą, z tego co widzę. Ma ciekawy ogon, w ogóle ten jej ruch jest taki ciekawy, jakby, nie wiem, kusowała lub tak. Bardziej to wygląda, miała się taki jakby, nie wiem, jakby szła lub kusowała, ale bardziej ona chyba idzie. Ma ona koreczki, nie wiem, czy zauważyliście. Ma taką odmiankę na chrapach, też bardzo ładną. I jeśli chodzi o tą klacz, to mi się mega podoba i na pewno ona do mnie trafi. Jeśli chodzi tutaj o nią. I teraz może już przejdźmy dalej. Okej, dalej mamy źrebaczka do tej klaczy i tak, jest to też właśnie źrebak Oldenburg. I jest to właśnie źrebaczek do tej klaczy i tak. Jest on maści chyba takiej jasnogniadej, tak mi się wydaje. I on przyjął też właśnie moją taką uwagę na niego, bo on ma na głowę jakby taką słodką, ciekawą odmiankę, czyli takie serduszko i to jest po prostu takie słodkie. I na pewno on też do mnie trafi, bo jest po prostu przeuroczy i na pewno do mnie trafi. Więc to już mogę wam powiedzieć, naprawdę mi się on mega podoba i nie wiem jak wy, ale na pewno do mnie trafi, <laughs> bo jest po prostu taki słodki i jeszcze te serduszko dodaje mu tak jakby urody fajnej lub takiej słodkości. No i na pewno do mnie trafi. O. I nie wiem, co by tu na temat jeszcze go powiedzieć. To też jest chyba nowy model, bo nigdy nie widziałam tego właśnie źrebaka w takim jakby pozie. Więc musieli właśnie, Schleich musiał wymyślić taką pozę. Tak samo tą klacz i tą klacz No chyba tak. Znaczy nie, tą Klorio to nie. A natomiast tą klacz właśnie Oldenburg i tego źrebaka na pewno to są nowe modele. No i może już przejdźmy dalej. Okej, teraz mamy dalej ogiera właśnie do tej rodzinki. I tak, jest to ogier Oldenburg, jest to właśnie ogier. I co on właśnie przyjął mi taką uwagę, że przypomina mi ogiera Quarter Horse ze Schleich. Bardzo jakby przypomina mi, ponieważ pamiętam, że właśnie on ma taką grzywę i ogon. Chyba tak, ale maść ma trochę, ten ma inną, tak samo pozę ma inną i maść. I tak, z tego co widzę, on jest ciemnogniady lub taki, nie wiem, kary z właśnie takimi cieniami, ciężko mi powiedzieć. Natomiast jest na pewno ciemny i mam nadzieję, że na żywo będzie wyglądał tak samo jak tutaj właśnie na tych zdjęciach. Widzę, że on ma też taką odmiankę na głowie. I co do niego, to na pewno tą całą rodzinkę Oldenburgów będę miała na 100%. No i może już przejdźmy dalej. Okej, dalej mamy też nowość. Jest to klacz belgijska. Jak wiecie, też jest klacz belgijska właśnie z kolekty. Natomiast jeśli chodzi o tą klacz, to w sumie powiem wam, że jakoś mi się ona nie podoba. Nie, po prostu nie mogę się do niej przekonać. Nie wiem, znaczy wygląda fajnie, ale raczej do mnie nie trafi. Więc no ogólnie jakby trochę ma ciekawą maść, jakby taką, nie wiem, ceglaną lub nie wiem jaką maść, ciężko mi powiedzieć. Natomiast raczej do mnie nie trafi. Chociaż jakbym ją zobaczyła na żywo, to może bym zmieniła zdanie, ale na razie nie wiem, jak ona wygląda na żywo, więc zobaczymy. Przejdźmy dalej. Okej, dalej mamy też nowy model i jest to źrebaczek trakeński, z tego co tu widzę. I tak, no już wam powiem od razu, że on mi się nie podoba przez jego pysk. Akurat maść ma ciekawą, no ciekawą, przepraszam tutaj, słuchajcie, ale mój tata właśnie tu tak patrzył, bo nie wiedział, co ja tu robię, ale już sobie poszedł. No to już tutaj właśnie powiem na temat. I tak, no jak mówiłam, źrebak ten mi się nie podoba przez jego dziwny pysk, jakby jego głowy, nie wiem, po prostu mi się nie podoba. Maść ma ciekawą, ale no raczej do mnie nie trafi. Po prostu mi się on nie podoba i nie trafi do mnie raczej.
Okej, dalej mamy kolejnego, czyli nowy model i jest to klacz islandzka. Otóż ja w swojej kolekcji mam dwa Islandy. I tak, jest to klacz i naprawdę ona jest przecudowna, na pewno do mnie trafi, bo jest taka słodka. Ma naprawdę piękną grzywę, taką grzywkę ma. Widzę, że ma zapleciony ogonek. Jest ona maści siwej i na 100% ona do mnie trafi, bo jest przecudowna i na pewno ona do mnie trafi. Bo jest naprawdę przepiękna. Jestem ciekawa, jak wygląda jej ogon właśnie z drugiej strony i ogólnie jak ona wygląda z drugiej strony. Natomiast i tak do mnie trafi, bo jest przecudowna. Okej, przejdźmy dalej. Okej, dalej mamy ogiera właśnie tej samej rasy, czyli islandzkiej i jest to pewnie ogier do tej klaczy. I tak, ja tu powiem wam, że jak go zobaczyłam, to ja myślałam, że jest to klaczka, a nie ogier. No ale potem się dowiedziałam, że jest to ogier, no to się tak zdziwiłam. Ale i tak naprawdę jest przecudowny, bardzo mi się podoba jakby ułożenie jego grzywy i grzywki. Wygląda, jakby galopował i ta grzywa mu tak jakby faluje. Natomiast ogon też jest fajny, ale jakby nie wygląda, że faluje, więc nie za bardzo wiem, jaki on ma jakby tą pozę swoją. Nie wiem, czy on galopuje, czy kusuje, niestety nie wiem. Natomiast mi się on bardzo podoba, ma, widzę, na głowie taką odmiankę. Też widzę, ma chrapy zaróżowione i jest naprawdę przecudowny i on na 100% do mnie trafi. Okej, tutaj już mamy koniec tych koni, właściwie koniec. I może teraz wam powiem na temat właśnie tych koni coś. I tak, ja oceniam te konie, naprawdę są bardzo ładne, polecam, bo już coś czuję, że będą... Oj, przepraszam, powiadomienie mi jakieś przyszło, ale okej. No i teraz może ocenimy sobie teraz te konie 2000 na rok 2022. Ja je tutaj oceniam, że są mega, bardzo mega, bardzo mi się one podobają. I na pewno właśnie tam, które mówiłam, że do mnie trafią, to na 100% trafią. Teraz mamy natomiast teraz właśnie inne zwierzęta. Tutaj akurat mamy lamorożca, czyli lama unicorn. I tak, co do niej, to naprawdę jest przesłodka, bo nawet widać, że to jest jakby taki lama unicorn, czyli lamorożec. I tak, ona z tego co widzę, to właśnie ma taki róg z kwiatkami. Ma też chyba na swojej, że tak powiem, pupci, ma kwiatki, nie wiem czy tak lub na zadzie, nie wiem co tam lamy ogólnie jakby to nazwać. No i na nogach ma tak jakby brokat. No i kopytka ma takie, nie wiem, kolarowe, nie wiem jakby to nazwać. Ale lama jest naprawdę bardzo ładna, przesłodka. Nie wiem czy do mnie trafi, zobaczymy. Natomiast jeśli chodzi o lamę, to jest naprawdę bardzo ładna.
Okej, dalej mamy tęczowego smoka, z tego co tutaj piszę. I tak, jeśli chodzi o niego, to naprawdę ma ładne kolory. Naprawdę ciekawie wygląda, chociaż w sumie powiem wam, że <laughs> no i tak raczej do mnie nie trafi, bo ja nie zbieram smoków. Natomiast naprawdę jest bardzo ładny, ma bardzo ładne kolory, chociaż moim zdaniem może te kolory powinny być takie bardziej żywsze, takie żywe, no wiecie, takie bardziej jaśniejsze, takie bardziej, nie wiem, ciemniejsze lub jaśniejsze, takie bardziej fajniejsze. No ale nie będę marudzić, naprawdę ten smok jest naprawdę bardzo ciekawy, bardzo ładny. No i co by tu jeszcze na temat jego powiedzieć? No raczej do mojej kolekcji nie trafi, ale co kto lubi, każdy ma swój gust, więc może już przejdźmy dalej. Okej, dalej mamy jakiegoś, nie wiem co to jest zbytnio, jakiś tygrys taki lodowy. To jest właśnie z Bajala, właśnie już takie są właśnie te zwierzęta. No i nie wiem, jakoś on mi się nie podoba, raczej do mnie nie trafi, więc może już go omińmy. Okej, dalej mamy ten sam właśnie model tego tygrysa, tylko tutaj mamy takiego, nie wiem, ognistego lub lawowego. No ale tak jak mówię, one raczej obydwa do mnie nie trafią, bo ja nie zbieram takich zwierząt. Okej, dalej mamy pieska i to jest Bull Terrier. Nie wiem, czy dobrze powiedziałam jego rasę. Ale no, i tak, bo powiem wam, że jest naprawdę ciekawy. Taki wygląda na wesołego pieska. Mi się on podoba, bardzo ładny. Może kiedyś do mnie trafi, zobaczymy. Jak go zobaczę na żywo, to może go wezmę, może nie. Zobaczymy, natomiast naprawdę bardzo ładny, widać, że zadowolony piesek jest. Więc to już mogę powiedzieć. I widzę, że jest to nowość właśnie, jeśli chodzi o tego pieska. No i co by tu jeszcze na temat tego powiedzieć? No, jest naprawdę bardzo ładny. I nie wiem, co by tu jeszcze powiedzieć. No chyba tyle. Może przejdźmy dalej. Okej, dalej mamy teraz kotka i jest to on jest rasy Ragdoll, nie wiem, czy dobrze powiedziałam jego rasę. Natomiast kotek jest naprawdę bardzo ładny, tylko jakby Schleich zrobiło mu inne to oczy, to by było super, ponieważ te jego oczy nie za bardzo mi się podobają. Wygląda, jakby był jakiś szokowany, że na przykład dostał się, nie wiem, na jakąś, na imprezę i dostanie dużo ciastek. <laughs> Nie wiem, no tak mogę to nazwać, jakby wygląda, żeby był szokowany, nie wiem, jakby nie wiem, no po prostu wygląda, jakby był szokowany, nie wiem, przez te oczy raczej do mnie nie trafi, nie, po prostu on mi się nie podoba przez te oczy. Natomiast, no zobaczymy, jak będzie na żywo oglądał, jak go zobaczę, to może zmienię zdanie. Okej, dalej mamy pieska rasy Golden Doodle. No, tutaj piszę ogólnie. I tak, jeśli chodzi o tego pieska, to jest naprawdę przecudowny, przesłodki, bardzo ładny. I myślę, że do mojej kolekcji trafi. Jak go zobaczę, oczywiście na żywo lub na zdjęciach takich u kogoś lub przed właśnie zakupem. Naprawdę wygląda przesłodko. Ten, widzę, że on ma chyba język wyciągnięty, tak mi się wydaje, lub jakby otworzył buzię i tak to wygląda. Niestety nie wiem, czy to widać, czy nie. Natomiast bardzo ładny jest, bardzo przypomina właśnie takich właśnie pieska lub golden. Naprawdę jest super i na pewno do mnie trafi. Okej, dalej mamy pieska. Jest to... Nie powiem niestety, nie przetłumaczę wam tej nazwy, niestety nie powiem, jaka to jest rasa, bo nie wiem jak. Nie rozumiem zbytnio tej rasy, ale możecie sobie tak, jak, nie wiem, no po prostu tu piszę. Jeśli chodzi o tego pieska, to on mi się podoba, jest bardzo ciekawy, chociaż troszeczkę wygląda przez tą głowę jak trochę żyrafa, bo ma też takie długie nogi. Natomiast naprawdę jest bardzo ładny, raczej do mnie nie trafi, ale myślę, że na pewno może kiedyś, nie wiem kiedy, ale może kiedyś, może mi się spodoba. Okej, dalej mamy chyba to jest chyba króliczek, tak mi się wydaje. I tak, jest on naprawdę przesłodki, naprawdę przekochany z tego, co widać. I myślę, że do mnie trafi, bo chciałabym mieć w swojej kolekcji jakiegoś króliczka. No i tak on wygląda, jest naprawdę przesłodki i na pewno do mnie trafi. Okej, teraz mamy już takie bardziej na farmę zwierzęta. Jest to chyba mała świnka, tak mi się wydaje, lub duża. Ale to jest chyba, nie wiem, słuchajcie, chyba tak, duża, tak mi się wydaje. Jest naprawdę, no, ładna. Chociaż nie, słuchajcie, to jest chyba cielątko, tak mi się wydaje. Mała świnka to jest. A nie wiem, słuchajcie, pogubiłam się. Natomiast jeśli chodzi o świnkę, to mi się podoba. Natomiast ja nie zbieram świnek, więc raczej do mnie nie trafi.
Aha, okej, dobra, teraz już zobaczyłam, więc to jest dorosła świnka, a tamta była mała, więc okej, teraz to już tamta była właśnie prosiaczek, a to jest właśnie duża świnka. I tak, jeśli chodzi o nią, to bardzo ładna, wygląda na taką wesołą, natomiast, no jak mówiłam, nie zbieram świnek. No i tak ona właśnie wygląda. Ja akurat jej nie kupię, ale co kto woli. Okej, dalej mamy chyba barana, tak mi się wydaje. I on wygląda tak. Jest trochę podobny do owcy, chociaż owce nie mają tych jakby takich rogów, tak mi się wydaje, bo nie pamiętam, jak owce wyglądają. Natomiast wydaje mi się, że jest to baran, nie wiem, z tego co tu piszę. No i tak on wygląda właśnie. No, trafić do mnie to raczej nie trafi, mi się on osobiście nie za bardzo podoba, ale każdy, wiecie, ma swój gust i no, mi się on akurat nie podoba. Co by tu jeszcze na niego powiedzieć, ale myślę, że jakąś taką farmę, jak na przykład się bawicie, na przykład to właśnie on się nada do takiej jakby farmy. No i tutaj myślę to tyle. Dalej mamy, jest to dzięcioł? Chyba tak. Nie wiem, słuchajcie, teraz to już się pogubiłam. Nie wiem, czy to jest dzięcioł. Chyba tak, tak mi się wydaje, ale raczej tak. No i jeśli chodzi o niego, to jest naprawdę przesłodki, chociaż realizmu trochę brakuje, ale naprawdę ten jakby jego głowa i ten dzióbek naprawdę bardzo ładnie wygląda, więc myślę, że do sesji zdjęciowej idealnie się nada. Okej, dalej mamy takie zwierzątko, niestety nie wiem, jakie to jest. Chociaż przypomina mi mrówkojada, nie wiem, czy wiecie, co to jest, ale to jest właśnie takie zwierzę, je mrówki. Właśnie ma taki długi nos. Niestety nie wiem, jakie to jest zwierzę, a... Słuchajcie, nie pamiętam, czy... Przypominam sobie trochę, bo to już pamiętam na zdjęciu, ale niestety nie pamiętam, jaka to było. A czy tu piszę tylko, że ja... Nie pamiętam, jak właśnie to było jakby po polsku. To właśnie jego nazwa. Niestety nie pamiętam, ale wygląda bardzo ciekawie, ale raczej do mnie nie trafi. O, teraz słuchajcie, mamy flaminga. I powiem wam, że jest naprawdę bardzo ładny, też do sesji zdjęciowej by się nadał, naprawdę jest przefajny. Może do mnie trafi, zobaczymy. Mi się on bardzo podoba i myślę, że do mnie trafi.
Okej, dalej mamy, to jest mandryl, chyba dobrze powiedziałam. On akurat do mnie nie trafi, to już od razu mówię, natomiast on tak wygląda. No mi się on nie podoba i raczej do mojej kolekcji zwierząt nie dostanie się, że tak powiem. Ojej, tutaj już widzę skorpiona jakiegoś tutaj groźnego. No, to już widać, że no już lepiej z nim nie zaczynać, bo może nam coś zrobić. To i tak to on lepiej do mnie nie trafi, bo jeszcze mnie ukuje i będzie, nie wiem, po mnie. <laughs> Nie wiem, jakby to nazwać. No ja przeważnie nie lubię skorpionów i raczej on do mnie nie trafi. <laughs> Ale jeśli ktoś właśnie takie zwierzęta, właśnie takie, nie wiem, pająki lub właśnie takie skorpiony zbiera, to myślę, że się skusi właśnie na tego skorpiona. I tak dalej jeszcze mamy iguana, niestety nie wiem, czy to jest chyba jaszczurka, tak mi się wydaje, lub nie wiem, niestety nie pamiętam. Też nie pamiętam, bo to jest ogólnie po angielsku, tylko nie pamiętam, jak to było po polsku. Kurczę bele. Och no. Ale wydaje mi się, że jest to właśnie taka wielka jaszczurka. No i co do niej, to ja akurat jej nie będę mieć, bo ja nie zbieram takich zwierząt i on raczej do mnie nie trafi. Natomiast wygląda ciekawie. Okej, dalej mamy jakiegoś takiego dinozaura. Tutaj mają... Ojejciu. <laughs> No dobra, ta wam pisze nazwa. Ogólnie jeśli chodzi o dinozaury, to ja je nie zbieram, więc pomińmy je. Znaczy go. Okej, dalej mamy jakiegoś dinozaura, który chyba coś je. Niestety nie wiem co, ale on też do mnie nie trafi, od razu mówię, więc przejdźmy dalej. Okej, dalej mamy też dinozaura, tego skądś kojarzę. Z jakiegoś filmu, niestety nie pamiętam dokładnie, jak on tam miał po polsku. Natomiast on też do mnie trafił, bo jak mówiłam, nie zbieram dinozaurów. Okej, dalej mamy jakiegoś takiego dziwnego dinozaura. No, ten to już jest przerażający, natomiast on też do mnie nie trafi. Okej, i to już by było wszystko, jeśli chodzi o te właśnie zwierzęta i konie. Ja oceniam, że naprawdę są bardzo fajne te zwierzęta i konie, natomiast bardziej mi się podobają konie. Ja oceniam je naprawdę super, moim zdaniem Schleich się postarało. I jeszcze chcę powiedzieć, jeśli chcecie opinię na temat Bajala, właśnie 2020, przepraszam, na rok 2022, to napiszcie w komentarzach, czy chcecie, a jeśli chcecie, to zostawcie pod tym filmem 30 łapek w górę i wtedy będę wiedzieć, że chcecie jeszcze taką właśnie opinię na temat Bajala 2022. I co by tu jeszcze powiedzieć? No myślę, że Wam się ten film spodoba. Ja już się z Wami będę żegnać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!